Witam serdecznie widzów serwisu stomilolsztyn kropka p l. Jesteśmy w przededniu JOCZ Stomil Cup dwa tysiące dwadzieścia sześć w piątek. Premierowe wydarzenie w ramach Stomil Cup. Turniej siatkonogi imienia Andrzeja Biedrzyckiego. A za chwileczkę rozlosujemy grupy. Cztery grupy. Organizatorzy tego turnieju podzielili uczestników na cztery grupy, tak żeby każdy zagrał minimum te trzy spotkania. Jest szesnaście par, cztery grupy, każdy z każdym w tej grupie, a później dalej już faza pucharowa. Rozlosujemy teraz dwanaście par jest, w tym w jednym koszyku są jest dwanaście par. Tutaj numeracja grup, cztery, cztery, cztery pary już są jakby tutaj przez organizatorów rozstawione i w grupie pierwszej para Adrian Mierzejewski, Igor Biedrzycki, w grupie B Marcin Burkhardt, Robert Podoliński, w grupie C Tomasz Sokołowski i Bartosz Frańczuk, a w grupie D Remigiusz Sobociński i Marek Witkowski. I teraz do tych czterech par dolosuję kolejnych uczestników turnieju siatkonogi imienia Andrzeja Biedrzyckiego w ramach JOCZ Stomil Cup dwa tysiące dwadzieścia sześć. No dobrze, no to nie przedłużam, tutaj zaczynam losować. Najpierw zacznę od pary. Wojciech Dziemidowicz, Wiktor Prejs to reprezentacji, reprezentanci czwartoligowej Polonii Lidzbark Warmiński. No i zobaczymy, z kim na pewno się zmierzą. Trafiają do grupy B na pozycję numer dwa, czyli zmierzą się w grupie z Marcinem Burkhardtem i Robertem Podolińskim. No i losujemy dalej. No i tutaj bardzo ciekawa para. Lukas Kubań i Łukasz, Łukasz Jegliński trafią do, trafia do grupy C razem z Tomaszem Sokołowskim i Bartoszem Frańczukiem.
Łukasz Suchocki, Krzysztof Markowski trafią do grupy grupy D, D cztery, na pozycję D cztery. Losujemy dalej. Tutaj też ciekawa para. Krzysztof Filipek, Tomasz Strzelec. Razem grali w pierwszoligowym Stomilu Olsztyn. No i trafią do grupy A trzy. Będą mieli okazję zagrać przeciwko parze Adrian Mierzejewski i Igor Biedrzycki. Paweł Grzybowski, Jakub Stankiewicz trafią do grupy D trzy. Tu już mamy trzy, trzy pary. Remigiusz Sobieciński, Marek Witkowski, Paweł Grzybowski, Jakub Stankiewicz i Łukasz Suchocki, Krzysztof Markowski. No i teraz przedstawiciele Pisy Barczewo, Maciej Zdebski i Wojciech Trznadel. No i trafiają do grupy A na pozycję numer dwa. No i tutaj mamy już Adriana Mierzejewskiego i Igora Biedrzyckiego i Krzysztofa Filipka w duecie z Tomaszem Strzelcem. Och, wylosowałem się teraz grupa D. Troszeczkę pomyliłem koszyki. I do grupy D będziemy mieli już komplet, komplet yy, duetów, drużyn. Grzegorz Misiura i Łukasz Malanowski. No i w grupie D już wiemy, że mamy komplet. Remigiusz Sobociński, Marek Witkowski, Grzegorz Misiura i Łukasz Malanowski, Paweł Grzybowski, Jakub Stankiewicz i Łukasz Suchocki, Krzysztof Markowski. Losujemy dalej. Karol Żwir i Piotr Łysiak, przedstawiciele czwartoligowego Stomilu Olsztyn. Tutaj pokazuję dla pewności, że to ta para trafia do grupy C. No i tutaj pięciu byłych piłkarzy Stomilu, bo w grupie C rozstawieni Tomasz Sokołowski, Bartosz Frańczuk, no i Łuka, Lukas Kubań, Łukasz Jegliński i Karol Żwir i Piotr Łysiak. Już niewiele nam zostało tych par.
Krystian Stendel i Miłosz Oskierko to para czwartoligowej Mrągowi Mrągowo. Trafia do grupy B na pozycję numer cztery. Zostały nam trzy pary do rozlosowania. Dariusz Dźwigała, Rafał Szwed. To też mocna, mocna para. Gdybym ja ustalał tutaj te rozstawienie, być może bym też tutaj gdzieś ich rozstawił. Pewnie tutaj organizatorzy też mocno się zastanawiali, gdzie tą parę dokoptować, no ale los padł, że oni będą wylosowani. No i czy trafią do której grupy? A, B, C, C? I trafiają do grupy B na pozycję numer trzy. No i tutaj też już mamy komplet drużyn w grupie B. Marcin Buchrat i Robert Podoliński, Wojciech Dziemidowicz i Wiktor Prejs, Dariusz Dźwigała i Rafał Szwed i Krystian Stendel i Miłosz Oskierko. Już dwa nazwiska. Michał Alancewicz i Paweł Alancewicz. Bracia Stomilowcy. No i czy trafią do grupy typowo stomilowskiej grupy C, czy do grupy A, gdzie też jest czterech byłych piłkarzy Stomilu, więc można powiedzieć, że te grupy A i C to grupy stomilowskie i trafiają do grupy C cztery. No i w grupie C mamy komplet. Duet Tomasz Sokołowski, Bartosz Frańczuk, Lukas Kubań, Łukasz Jegliński, Karol Żwir, Piotr Łysiak, Michał Alancewicz i Paweł Alancewicz. No i już tylko formalność. Sebastian Szypulski, Łukasz Rytlewski trafiają do grupy A na pozycję numer A cztery. Jak będzie wyglądała rywalizacja? W piątek od godziny siedemnastej w hali Urania na boisku ze sztuczną nawierzchnią. W jednym momencie będą rozgrywane trzy spotkania, trzy boiska organizatorzy przygotowali do turnieju siatkonogi. W grupie gra każdy z każdym, gra się do dwóch setów, jeden set do jedenastu punktów. W przypadku tutaj trzeba osiągnąć dwupunktową przewagę w secie. Gdy ta przewaga będzie cały czas na styku, to wygrywa drużyna, która jako pierwsza osiągnie, zdobędzie piętnaście punktów. W danym secie gra się do dwóch zwycięstw, do dwóch setów.
Dwie najlepsze ekipy przechodzą dalej i później już faza, faza pucharowa. Wyniki na żywo oczywiście. Zapraszamy oczywiście do hali Urania. Kto nie będzie mógł śledzić, być obecnym, to zapraszamy na stronę samoraj kropka p l. No i oczywiście wszelkie szczegóły co do samego turnieju JOCZ Stomil Cup dwa tysiące dwadzieścia sześć zapraszamy na stronę organizatorów stomil cup kropka p l i oczywiście zapraszamy na stomil olsztyn kropka p l. Tam także znajdziecie obszerne zapowiedzi tego wydarzenia, tej imprezy, no i później oczywiście ciekawe relacje z każdych imprez. Ode mnie to wszystko. Dziękuję, że oglądaliście to losowanie na żywo i co, widzimy się w hali Urania. Do zobaczenia.